A 2 minuty po 18, więc czas na informacje. Rozpoczęcie nowego roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, awanse oraz nagrody dla nauczycieli szkół ponadpodstawowych, a także Harry Potter w Opatowskiej Bibliotece. Między innymi o tym powiemy za chwilę w 36. wydaniu serwisu informacyjnego OOK TV Opatów. Środa, 22 dzień października, Jakub Dyl, dzień dobry, a w zasadzie już dobry wieczór. Zaczynamy. Na początek 1000 dębów na tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. W myśl tego hasła dziś pod szpitalem Świętego Leona w Opatowie odbyło się uroczyste posadzenie dębu oraz rozdanie jego sadzonek proboszczom parafii z terenu powiatu opatowskiego.
To dzisiejsza symbolika ma ogromny wydźwięk. Od wieków Polska była związana z chrześcijaństwem. Nie byłoby Polski, gdyby nie było chrześcijaństwa, które u swego podnóża na początku miało za zadanie scalić naród. I to wiara katolicka i chrześcijaństwo od Mieszka I 966, kiedy Polska przyjęła chrzest, a następnie poprzez wszystkie koronacje i pierwsza koronacja w 1025 roku przez Bolesława Chrobrego przyjęta, również miało wydźwięk państwowy we współistnieniu z wiarą katolicką, z biskupami i z hierarchą Kościoła katolickiego.
Klasztor obchodzi 555 lat istnienia. Te mury nasze bernardyńskiej, naszego klasztoru patrzyły i patrzą nadal na to wszystko, co się dzieje. A historia dzieje się na naszych oczach. Historia piękna, niepowtarzalna, bo związana z drzewem, a wiemy, że drzewo jest symbolem dla nas, ludzi wierzących, symbolem naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Dlatego niech te drzewa, które będziemy sadzać przy swoich parafiach albo w okolicach naszych kościołów, przypominają właśnie o tym, że na naszej polskiej ziemi ponad 1000 lat ta wiara przetrwała i tak jak istnieje ona ponad 1000 lat, niech trwa 1000 i do skończenia świata.
Ta nasza tożsamość narodowa jest oparta na symbolach i mam nadzieję, że te dęby, które posadzimy, będą rzeczywiście pięknie się rozwijać, tak jak pięknie będzie się rozwijać nasza ojczyzna przez kolejne 1000 lat i tak jak ksiądz już powiedział, do skończenia świata. I chcemy te dęby rzeczywiście posadzić w takich miejscach, w których one będą widoczne, w których one będą przypominały o O tym, że jesteśmy Polakami i mamy prawo i obowiązek być dumni z naszej przeszłości i pracować, rosnąć razem z tymi dębami, pracować na to, aby w kolejnych latach Polska rozwijała się i również dążyła do tej potęgi, której doświadczyła w przeszłości pod wodzą polskich królów.
A teraz przenieśmy się do auli Liceum Ogólnokształcącego imienia Bartosza Głowackiego w Opatowie, gdzie w czwartek, 16 października, odbyła się uroczysta inauguracja nowego roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Zobaczmy.
To już 15. rok naszej działalności. Wiele się przez ten czas zdarzyło, a była tylko jedna zmiana na stanowisku prezesa. Ja jestem drugim z kolei prezesem. Poprzednia pani prezes Janina Sobala była tym prezesem przez 13 lat. No dzisiaj możemy się spodziewać takiego nietypowej dosyć inauguracji, dlatego że druga część będzie przygotowana przez Liceum Ogólnokształcące i to jest w ramach projektu takiej integracji międzypokoleniowej. A tak no to będzie wykład inauguracyjny jak zwykle. Tym razem wygłosi go pan magister Andrzej Żychowski. Będzie występ chóru kilkakrotny.
Szczególnie w Opatowie bardzo warto. Cieszę się, że mam przyjemność już kolejny rok na zaproszenie Uniwersytetu Trzeciego Wieku uczestniczyć w tej inauguracji październikowej. I z roku na rok się cieszę coraz większym gronem seniorów opatowskich, coraz większą atrakcyjnością i coraz większą ofertą tego uniwersytetu dla seniorów. Cieszę się bardzo, że opatowscy seniorzy znajdują tutaj miejsce i na zaspokajanie swoich potrzeb naukowych. Dzisiaj będziemy świadkami też wykładu pana Andrzeja Żychowskiego, ale także kulturalnych, rozrywkowych, ale przede wszystkim tych, które ich integrują, które pozwolą wyjść z domu, które pozwalają się spotkać w gronie swoich, można powiedzieć, rówieśników.
Tematem będzie oświata w pierwszej połowie XX wieku, powszechna, bo jeśli chodzi o oświatę ogólnokształcącą czy średnią, jakkolwiek byśmy ją nazwali, to oczywiście już publikacje na ten temat były.
A więc mówimy to o tej szkole, która działała no właśnie w tym miejscu, w którym jesteśmy, i była taką średnią szkołą, która miała uczyć przygotowania do zawodu, bo jeśli chodzi o kształcenie ogólnokształcące, to Niemcy na takie kształcenie nie pozwalali.
Najsłynniejsze potrawy z wszystkich zakątków Europy i świata, dobra atmosfera, zabawa oraz pomaganie. Między innymi tak wyglądał wczorajszy Europejski Dzień Języków w Opatowskiej Jedynce.
Co roku w szkole organizujemy Europejski Dzień Języków, który odbywa się pod koniec września. W tym roku postanowiliśmy połączyć obchody Europejskiego Dnia Języków z zbieraniem funduszy na pomoc Amelce i dzisiejsze stoiska są przygotowane przez uczniów wszystkich klas od pierwszej do ósmej. Każdy wylosował określony kraj. No i zasada jest taka, że oczywiście kupujemy, ale kupujemy, robiąc zakupy w obcym języku.
Co roku organizujemy coś związane z Międzynarodowym Dniem Języków Obcych. Chcemy pokazać, jak każdy kraj jest istotny. Chcemy pokazać dzieciom, jak ważny jest przede wszystkim język angielski, który jest kluczowy w nauczaniu. Dzieci chętnie biorą udział co roku w takich różnych akcjach. W tym roku postawiliśmy na kiermasz, po to, aby zobaczyli, jak muszą używać tego języka angielskiego. Połączyliśmy to też z akcją charytatywną dla naszej Amelki. Myślę, że to jest coś takiego fajnego. Dzieci musieli się przebrać, nauczyć się kilku słów w danym języku, a przede wszystkim mówić w języku angielskim.
Awanse i nagrody dla nauczycieli. W sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Opatowie odbyło się uroczyste wręczenie nagród oraz awansów zawodowych dla nauczycieli ze szkół ponadpodstawowych.
Dziś honorujemy nauczycieli w związku z Dniem Edukacji Narodowej, czyli popularnie zwanym Dniem Nauczyciela. Starosta ma ten przywilej, że może uhonorować nauczycieli, którzy w ubiegłym roku szkolnym mieli największe sukcesy w postaci oczywiście edukacji uczniów. I dziś taką nagrodę starosty otrzyma 9 nauczycieli, którzy pracują w 3 szkołach powiatu opatowskiego, w szkołach średnich i 4 szkołach specjalnych. 9 nauczycieli otrzyma oczywiście nagrodę pieniężną, ale też mamy 7 nauczycieli, którzy w ostatnim roku zrobili awans zawodowy na nauczyciela mianowanego i dzisiaj też te mianowania nauczycielom wręczę. Także jest to bardzo miła uroczystość, dla mnie również, bo cieszę się, że nasze szkoły w powiecie opatowskim, to zarówno szkoły podstawowe, które podlegają pod samorządy gminne, jak i szkoły, które podlegają pod samorząd powiatowy, są wiodącymi szkołami. Są wiodącymi pod względem egzaminów, czy to maturalnych, czy gimnazjalnych. Również o wysokim poziomie naszych uczniów świadczy to, że i naszych szkół, że uczniowie potem dostają się na studia, zdobywają dobre wykształcenie i to jest dla nas satysfakcją i to cieszy. Dlatego dziękujemy nauczycielom, którzy w codzienną swoją pracą wkładają duży wysiłek, aby młodzież mogła się edukować, aby młodzież zachęcić do zdobywania wiedzy, żeby młodzież miała takie poczucie, że warto się uczyć, ponieważ to jest podstawa ich w przyszłości egzystencji, ale to też kształtowanie charakteru, kształtowanie postaw obywatelskich, ale też postaw patriotycznych i szczególnie za tą drugą część, czyli kształtowania sumienia, kształtowania charakteru, dziękuję wszystkim nauczycielom.
Na koniec świat magii, walka czarodziejów z czarnoksiężnikiem Lordem Voldemortem, szkoła magii i czarodziejstwa w Hogwarcie oraz kultowa postać Harry Potter. Właśnie w takim klimacie odbyła się 11. edycja ogólnopolskiej akcji Noc Bibliotek w Powiatowej i Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej w Opatowie.
Noc Bibliotek w tym roku u nas z Harrym Potterem. Ogólnopolska nazwa jest Do dzieła, więc u nas Harry Potter do dzieła. Noc Bibliotek u nas ze względu na to, że chcieliśmy się dostosować do uczniów szkoły podstawowej numer 2, zrobiliśmy tą noc w cudzysłowie. Nazwiemy to noc, jest to poranek. Natomiast jesteśmy bardzo wdzięczni dyrekcji szkoły podstawowej numer 2, nauczycielom, dzieciom, jak również wspaniałym rodzicom, którzy pięknie przyszykowali dzieci na dzisiejsze wydarzenie. Jest to piękne, że tak naprawdę po latach możemy wrócić z tym wydarzeniem do naszej biblioteki i nazwijmy to tak na starcie pierwsze wydarzenie Nocy Bibliotek w naszej nowej bibliotece i zapraszam na kolejne edycje w przyszłym roku. Dziękuję.
My jesteśmy ze szkoły podstawowej numer 2 w Opatowie. Jesteśmy grupą tygrysków. No, cieszymy się bardzo, że dostaliśmy zaproszenie pani dyrektor, że mimo, że jest godzina 9, my przeżywamy Noc Bibliotek. No, cieszymy się bardzo. Zresztą nie jesteśmy tutaj pierwszy raz. Współpracujemy tutaj z biblioteką i bardzo sobie cenimy. Wszyscy dzisiaj są pięknie przebrani i cieszą się i naprawdę dzieci bardzo przeżywają i są to takie emocje, które warto pielęgnować.
Zostańmy przy bibliotece, ale zmieńmy nieco klimat. Już jutro o 17:00 zapraszamy Państwa na spotkanie autorskie z Joanną Jaks, autorką m.in. bestsellerowych powieści z historią w tle, a jeśli zaproszenia, to oczywiście Kino OOK. W najbliższy weekend w opatowskim kinie będą Państwo mogli zobaczyć takie filmy jak Czarny Telefon 2 oraz Tron Ares. Szczegóły na stronie internetowej kina. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę i dobrego wieczoru.